Często słyszę, że język angielski jest trudny, co mi właściwie schlebia, no bo uczę ostatecznie czegoś, co nie jest takie łatwe. No teraz to przesadził. Tę konstrukcję już pokazywałem w takim jednominutowym filmiku, natomiast nie robiłem analizy do niego. I dzisiaj właśnie się tym zajmiemy i udowodnię, że angielski może być prosty, jeżeli sobie to wyobrazimy. Jak przetłumaczymy, należy wykonać to zadanie? Możemy trzymać się konstrukcji na przykład it's necessary albo it's important to do this task. Czyli stosujemy it's, przymiotnik, później to jako łącznik zdania i do jako czasownik, czyli wszystkie czasowniki, które będziemy chcieli tam umieszczać, po prostu będziemy zmieniać zamiast do. Możemy oczywiście zrobić coś innego, natomiast nie będzie tam wspomniany przymiotnik, czyli nie będzie tego necessary i nie będzie tego important. Zatem możemy zrobić there is a task to do. I to oznacza jest zadanie do wykonania albo do tego, aby je zrobić. Czyli w tej pierwszej konstrukcji używamy przymiotnika. It's necessary, it's important to do it. Albo to do this task, czyli aby wykonać to zadanie. Natomiast w there is mamy konstrukcję z rzeczownikiem, czyli there is a task to do. Tam nie mamy przymiotnika, czyli nie ma necessary, nie ma important. Inne zdanie. Konieczne jest to, aby pokazać, że system ma na celu pokazanie głównych zasad czegoś tam. Czyli it's important to. I tym razem konstrukcja it's necessary to show the main rules of something nie zadziała, ponieważ to oznacza, że ważne jest, aby pokazać główne zasady czegoś tam. A gdzie system? Systemu nie ma. Więc co zrobimy? Zamiast mówić it's necessary to show, zamiast it wprowadzimy the system. I w tym momencie możemy powiedzieć the system is to show the main rules of XYZ. Jeżeli chociaż przez chwilę przeszło Ci przez głowę, że taki materiał powinien być zobaczony przez większą ilość osób, to będę Ci super wdzięczny, jeżeli zalajkujesz ten post i oczywiście dasz znać o tym algorytmowi YouTube'a, dzięki czemu ten filmik powędruje do innych osób. Bardzo dziękuję. Wracamy. Gdybyśmy chcieli użyć konstrukcji there is, musielibyśmy pomyśleć rzeczownikiem, czyli powiemy there is the system albo a system, jakiś system, który ma na celu pokazanie głównych zasad czegoś. Czyli powiemy there is a system to show the main rules of XYZ. I zdanie gotowe. Czy musimy stosować tutaj gramatykę? Jak widać, chyba nie. Są raporty, które należy sprawdzić.
Czyli możemy powiedzieć it's nice to check reports, ale to oznacza fajnie jest sprawdzić raporty. To nie jest to samo. Zatem musimy wykorzystać konstrukcję there's, czyli powiemy there's reports, albo jak ktoś chce, there are reports to check. I to będzie oznaczało, że są raporty do tego, aby móc je sprawdzić, albo do tego, aby je sprawdzić, do tego, żeby sprawdzić, do tego, po to, albo po to, żeby je sprawdzić i tak dalej. A teraz level hard. Ja sobie to przeczytam. Zaczniemy od there is, czy zaczniemy od it's? Na wstępie mogę powiedzieć, że it's będzie, można po it's wstawić jakby rzeczownik i również przymiotnik. Czyli możemy powiedzieć it's the system to show the main rules of XYZ. Czyli to jest system, który ma na celu pokazanie głównych zasad. Jeżeli powiemy there is the system albo there is a system, jakiś tam system, to show the main rules, to oznacza, że jest system, który ma pokazać jakieś tam zasady X, Y, Z. Nie możemy powiedzieć there is an important i koniec. Czyli nie jesteśmy w stanie po there is wstawić tylko i wyłącznie przymiotnika, czyli there is nice, albo there is important, albo there is necessary. Jeżeli dalej nie wstawimy rzeczownika, to takie zdanie w ogóle nie ma sensu, dlatego przymiotnik tylko występuje w formie it's. Zatem wracając, jak powiemy takie zdanie? Jest jedna rzecz, którą trzeba, należy powiedzieć, bo trzeba, należy traktujemy jako przymiotnik, czyli byśmy powiedzieli it's important, it's nice, ale tego nie zrobimy, bo powiemy jest jedna rzecz. Zatem powiemy there is a thing or thing to say. I to jest koniec zdania. Żeby kontynuować to zdanie, która jest, powiemy that is. Czyli there's one thing to say that is. Jeśli powiemy there is one thing to say it, to oznacza, że jest jedna rzecz, którą należy powiedzieć to, albo do tego, aby powiedzieć to. O, może coś takiego. Czyli there is one thing to say it. Czyli jest jedna rzecz, która jest wymagana do tego, aby powiedzieć to. Więc to jest taką rzeczą, która jest dla nas obca, nieznana. I to jest nam potrzebne do tego, aby kontynuować dalej zdanie, czyli jeżeli na przykład to say it i w domyśle it to może być, aby powiedzieć to, czyli powiedzieć, powiedzmy, nie wiem, kwestię odnoszącą się do zasad, czyli te zasady rozpoczniemy, rozpoczynając nowe zdanie, zaczniemy od czego?
Zaczniemy od nie there is, tylko zaczniemy od they, ponieważ zasady to liczba mnoga, dlatego powiemy there is one thing to say it, czyli to it to jest, może być albo liczba mnoga, albo liczba pojedyncza i w tym momencie w liczbie pojedynczej powiemy it's good to have it, czyli jest to dobrze, albo jest dobrze, żeby to mieć, albo powiemy they are good to have it, czyli they w domyśle zasady, czyli to są zasady, które dobrze mieć, czyli one są zasadami, które dobrze mieć, czyli they are good to have. I znowu, they are good to have oznacza są dobre, aby je mieć, a jeżeli przedłużymy dalej zdanie i powiemy they are good to have it, to oznacza, że one są dobre do tego, aby je mieć. Widzicie różnicę? Zatem zdanie there is a person to meet oznacza, że jest osoba, którą należy się spotkać. There is a person to meet. Ale jeżeli powiemy there is a person to meet it, to już po prostu nie ma sensu. Dlatego musimy powiedzieć there is a person to meet the client, czyli jest osoba, która jest wymagana do tego, aby spotkać się z klientem. Czyli there is Jenny to meet the client, czyli jest Jenny, która ma spotkać się z klientem. I ostatni przykład. There's buttons to turn off. Oznacza, że są przyciski, ale co dalej? Są przyciski, które służą do wyłączania. Czyli there's buttons to turn off oznacza, że te przyciski mają funkcję wyłączania. Natomiast jeżeli chcemy powiedzieć, są przyciski do tego, żeby wyłączyć to, przykładowo, nie wiem, światło w jakimś tam pokoju, powiemy there's buttons to turn it off. So there's button to turn it off. I to oznacza, że są przyciski do tego, aby wyłączyć to wszystko. Więc to ma duże znaczenie i może wprowadzić w błąd. No i mamy coś takiego, czyli there's things to do, czyli oznacza, że są rzeczy do zrobienia. I później przedłużamy dalej zdanie to move up, czyli aby iść w górę, aby podążać dalej. There's things to consider, czyli są rzeczy do tego, aby je rozważyć, a nie, że są rzeczy, aby rozważyć to. Bo jeżeli powiemy rozważyć to, to wtedy zamkniemy zdanie i powiemy there is things to consider it. Consider it. Czyli wtedy wrzucimy jeszcze it. A tutaj coś dla fanów gier. The first time there's things to shoot, czyli oznacza, że pierwszy raz jest taki, że są jakieś rzeczy do tego, aby je zastrzelić, a nie żeby zastrzelić to. Dlatego nie powiemy to shoot it, czy tam to shoot it, tylko powiemy to shoot.
Czyli do zastrzelenia, czyli te rzeczy są do zastrzelenia. I oczywiście może też coś wystąpić takiego jak there's people to talk to i to oznacza, że wtedy używamy tego, czyli tego dodatkowego to, bo mamy coś takiego jak I talk to people. Czyli I talk to people oznacza, że ja mówię do ludzi, a I talk with people oznacza, że ja rozmawiam z ludźmi. Dlatego jeżeli powiemy there's people to talk with, to oznacza, że to są ludzie, z którymi będę rozmawiać. A jeżeli powiemy there's people to talk to, to oznacza, to są ludzie, z którymi mam porozmawiać, ale ja będę się do nich zwracać, a oni będą mnie słuchać. Mamy dwa zdania. There's places to see, czyli oznacza, że są miejsca do tego, aby móc je zobaczyć, czyli jest to forma bezosobowa. Natomiast jeżeli powiemy there's places to see it, to oznacza, że są miejsca, które są nam potrzebne do tego, aby zobaczyć to. Ale to może być coś na zasadzie, powiedzmy, nie wiem, niech to będą góry, czyli powiemy there's some mountains to see it, czyli oznacza, że są pewne góry. Żeby zwiedzić te wyższe szczyty, najpierw musimy zobaczyć te mniejsze, czyli to nasze it może być tymi wyższymi szczytami, powiedzmy. Dlatego to see it, czyli są pewne miejsca, czyli są pewne góry, żeby zobaczyć to, czyli zobaczyć te wyższe szczyty, te inne rzeczy. I hope it's clear. Myślałem, że nie znajdę, ale znalazłem. Tutaj mamy there's other places i teraz tak. Where you're not likely, to możemy sobie wykluczyć, bo to jest taki dodatek. Czyli to jest tak, jakbyśmy połączyli zdanie przez there's other places to see them at all. Czyli oznacza, że są inne miejsca, aby zobaczyć je. Ale to them to są rzeczy, które musiały zostać wspomniane wcześniej. Dlatego jeżeli powiemy there's other places to see, to oznacza, że są inne miejsca, aby je zobaczyć, ale there's other places to see them, za them może chować się coś. Czyli mogą to być rzeczy, które są po prostu w liczbie mnogiej albo w liczbie pojedynczej jako it. Konstrukcja jest bardzo prosta, ale trzeba ją dobrze wyjaśnić, żebyśmy mieli to angielskie myślenie. Jeżeli Wam się podoba taka nauka i chcielibyście uczyć się w ten sposób, to zapraszam do zapoznania się z moją aplikacją, którą jakiś czas temu wypuściłem i zainteresowanych przybywa, a wygląda ona tak. Tworzę zupełnie coś innego. Chcę wprowadzić angielskie myślenie, nie bazując ciągle na słownictwie, ponieważ słownictwo każdy jest w stanie sprawdzić i nie jest to żaden wysiłek. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Hej!